Wracamy do gry. PPH Janusz Expol. Ciężkie początki naszej firmy. Ale tak to właśnie jest. Właśnie tak to jest. Mamy czas, aby, co zwykle w firmie bywa, po pewnym czasie dać awans pracownikom. Chcemy dzisiaj awansować trzech pracowników. Jednym z nich jest Bolek. Melee defense, melee skill. Tutaj w zasadzie wszystko jest jasne. Olek będzie kolosem, który da mu więcej HP-ków i będzie miał mniejszą szansę, żeby dostać obrażenia dodatkowe. Niels. Kim miał być Niels? Plus 3, plus 3, plus 4. Zrobimy to samo. Również Kolosus. Być może dzięki temu przeżyje. Roger. Roger to jest ten, który ma już permanentnego traita. Traumatized, nie ma Resolve'a, nie ma inicjatywy. I ma też Pierced Arm Muscles, dlatego ma obecnie takie słabe stacje, ale z tego się wyleczy za 2 do 4 dni. On będzie... Co on będzie? No na razie będzie dzidowcem do czasu, aż go zwolnimy albo umrze. Nie wiążemy z nim raczej specjalnie nadziei. Dlatego damy mu może jakiś inny trait. Fast Adaptation. Może kogoś trafi przynajmniej kiedyś. No walki unikamy teraz jak ognia. Cały nasz sprzęt jest prawie że całkowicie zniszczony. Nie mamy nic zapasowego poza hełmami. Przepraszam, hełmy mamy. Natychmiast się tym zajmiemy. Pierwsza linia lepsze hełmy, druga linia gorsze.
Na szczęście mamy trochę narzędzi jeszcze, więc one będą nam teraz działały. Naprawa następuje automatycznie z przebiegiem czasu, tylko trzeba mieć właśnie narzędzia. Mamy ulepszoną broń drzewcową, natychmiast dajemy ją do drugiej linii. Chyba tyle. No i karawana jedzie dalej. Mamy 16. Naprawa całości będzie wymagała znacznie więcej, ale na razie cieszymy się, że żyjemy. Gramy na najtrudniejszym poziomie trudności, stąd tacy trudni przeciwnicy już na samym początku. Zwykle pojawiają się dużo później i w mniejszej ilości. Zostaliśmy zaatakowani. Nawet nie zdążyłem zauważyć przez kogo. Na razie nie uciekamy. Możemy jeszcze spróbować uciec w trakcie walki, jeśli będzie źle. No, na razie wyglądamy fatalnie. Z 5 przeciwników tylko. Zobaczymy, kto to będzie. O, rajderzy znowu. Znowu rajderzy, tylko ilu? Pewnie wszyscy pięciu. Wszystkich pięciu. Życie, hapeki niepoleczone, sprzęt nienaprawiony. Nie wiem, czy to nie będzie ucieczka. Na ten moment wygląda mi to na ucieczkę. Ale zawsze kusi, zawsze kusi. Ja nie wiem, co tu musiałoby się stać, żeby to się udało. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby to się udało. Podkulamy ogonek. Misja pójdzie niestety do piachu. Musimy uważać, żeby ktoś nas tu nie sięgnął.
Może trzeba uciekać w innym kierunku. Kurde, ten nas będzie mógł sięgnąć. Tu nas jeszcze nie sięgnie. Ale gdzie reszta zwieje? Układ jest niekorzystny. Może się rzucą na karawan handów pozostawionych przez nas na pożarcie. A tu może przejść. Dobra. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ile sił. Tak jest, 5 riderów. Nie stać nas na odwagę w tym momencie. O, nie doskoczył do niego na szczęście. W tył zwrot. Sprawnie przeprowadzony odwrót. Większość przeciwników nie jest w stanie dosięgnąć w pierwszej rundzie naszych ludzi. Chyba tylko wilkołaki są w stanie nas dosięgnąć. No, dzięki czemu prawie z każdej walki w odpowiednim momencie, jak się podejmie decyzję, czyli na samym początku, można bezpiecznie uciec. Oczywiście to się odbije na naszym morale, stracimy naszą misję.
Ale zapewnimy sobie szansę jeszcze przetrwania w tym strasznym świecie rekinów. W tył zwrot. Gdzieś tam następuje rżnięcie naszych karawan handów, którzy uratowali nas w poprzedniej opresji. Teraz byłoby to samobójstwo. A ten co? Aha, ten już tu był, dobra. Retreat! Okej. Nie ma expa, nie ma luta. Obniżone morale dla każdego. Czy mieliśmy jakieś miasto? Nie. A to był dopiero początek naszej wyprawy dwudniowej. Mamy chwilę, żeby uciekać. Być może będą nas gonić, ale jeśli gdzieś nie pobłądzimy, to już nas nie dogonią. Nie mamy już narzędzi do naprawy. Musimy jak najszybciej znaleźć miasto. Nachzejery. Oczywiście omijamy teraz wszystkich wrogów. Cholera. Następni. Brigand Hunters. A ci są łatwiejsi, nie mają raiderów. Są tylko thugsi i poachers. Poachers to są jednostki, które strzelają. Mamy też tutaj karawanę. Możemy się podłączyć. Jeśli bitwa zaczęłaby się w pobliżu, to my bylibyśmy z tą karawaną po jednej stronie, a ta ekipa byłaby po drugiej stronie. To by zwiększyło szansę wygranej. Zobaczmy, jaki jest nasz stan.
Trochę jesteśmy już poleczeni. Nie jesteśmy zbytnio naprawieni, więc na razie zrezygnujemy z tej przyjemności. Zwłaszcza, że z drugiej strony idą jeszcze gule. Ale się ganiają. O, biją się między sobą. <laughs> Taką osłabioną ekipę można by już się pokusić. Jezu, dokąd prowadzi ta droga? Przez jakieś bagna. Fajne miejsce. Między górami bagna. Mamy miejscowość nareszcie. Jakaś górska miejscowość. Jest misja z czaszką. Zobaczymy, jak ceny. Ambushed Trade Routes. 320 to nie jest jeszcze cena, która by nas satysfakcjonowała. Ale może częściowo sprzedamy nasze dobra. Potrzebujemy narzędzia, tylko narzędzia są droższe. Nie aż tak, 219? To nie jest zła cena za narzędzia. Potrzebujemy je natychmiast, więc sprzedamy na razie jeden bursztyn. Narzędzia są w tym momencie najważniejsze dla nas. Ok. Skoro w pierwszej linii stoi Bolek i Ryszard, to zmienimy też jedno imię. Bliźniak Draxa. Drax niestety nam poległ, ale na szczęście ma, jak wszyscy wiedzą, ma jeszcze brata bliźniaka.
No jeszcze to nie wygląda jak ekipa, która jest w stanie po prostu oswojować rynek po prostu polski. Zobaczymy, jaka jest misja. Być może dobierzemy jeszcze jakiegoś człowieka. 350. Więcej? Nie. Briganci 350. Okej. Możemy wziąć jeszcze jednego minera. Ile płacimy? 46 płacimy. Weźmiemy jeszcze jednego minera. Melee skill, range skill, melee defense. Tak na razie się nada. Przydałby się lepszy armor dla niego. Ua, to sorry, to nie ten. W drugiej linii ma większą szansę przeżycia. Przydałby się też tarcza. O, w zasadzie mamy tu lepszy toporek. Mamy też miecz. 7. Niestety chyba musimy sprzedać, bo... A, minimalnie na tym zarobimy, ale bardzo niewiele. Niestety. Tak było trzeba. Zobaczymy, czy ta kaleka drużyna jest w stanie jeszcze tutaj zawojować. Narzędzia tu się jeszcze nie wyświetlają, ale jak wyjdziemy, to te narzędzia, które są tu, wskoczą nam. Nie tu, tylko one obecnie są tu. Wskoczą nam.
No dobra. Musimy się tutaj wycofać. Cholera, tu gdzie były te bitwy. No cóż, pójdziemy. Może pójdziemy przez góry. Moglibyśmy się wtedy trochę rozejrzeć. Zajmie nam to więcej czasu. Nawet sporo, ponieważ chodzenie przez góry jest dużo wolniejsze. Nie, pójdziemy drogą, może wrócimy przez góry. Zależy, jak to się tam potoczy. O, ktoś idzie, ale to inni najemnicy. Można rozważyć, czy lepiej atakować w dzień, czy w nocy, w zależności z kim się walczy, jakie samemu ma się jednostki. Jeśli na przykład nie ma się łuczników w ogóle, a przeciwnik ma łuczników, to noc jest korzystna. To starcie w kolejnej części. Jesteśmy lepiej gotowi na nie nie będziemy.